No to proszę bardzo, pierwsze pytanie ze studia. E, pytają się, jak to było z tą rotacją? W pierwszej połowie zagrałeś osiem minut, w drugiej już prawie grałeś cały czas. Czy to było tak zaplanowane, czy wyszło naturalnie?
Wyszło naturalnie. E, trener, e, trener Tabak wybiera piątkę tak jak chce, tak jak uważa za słuszne. E, chłopaki dobrze weszli w mecz. E, wszystko szło, graliśmy po prostu dobre zawody, e, z zaangażowaniem, wszyscy dołożyli cegiełkę, wszyscy grali na sto procent, naprawdę e, super. No, jestem dumny z chłopaków i, i, i z tego, jak wróciliśmy po, po tych ciężkich dwóch meczach w Szczecinie, bo, bo to jest duża rzecz.
No właśnie, w ciągu trzech dni wszystko może obrócić się o sto osiemdziesiąt stopni. Jest ogień, jest energia, a tego o tym mówił dzisiaj e, Przemysław Żołnierewicz, e, że zabrakło w drużynie e, Kinga. Jak to jest, że w ciągu e, tak krótkiego czasu potraficie mentalnie się zresetować? Bo to chyba o to chodziło.
E, no to, tak jak powiedziałem, to jest wszystko w naszych głowach. E, odbyliśmy, myślę, bardzo produktywną i ważną rozmowę wczoraj. E, ustaliliśmy to, co mieliśmy ustalić. E, ja to, to mówiłem, tutaj jest naprawdę super grupa ludzi, który, którzy się wspierają i którzy grają razem, którzy się lubią. E, musimy to tylko przełożyć na, na spokój i, i na parkiet i wtedy wszystko jest dobrze. Tak jak dzisiaj, e, mimo tego, że trochę końcówkę, no oczywiście graliśmy tak jak graliśmy, ale przez, przez praktycznie całe zawody graliśmy dobry, skuteczny, mądry basket e, z chłodną głową, z wielkim serduchem i, i to jest jedyna droga, żeby wygrać jeszcze, jeszcze mecz teraz w Szczecinie.
No właśnie, bo co się stało w tych ostatnich trzech minutach? Wtedy właśnie trochę chyba tego spokoju zabrakło.
E, no tak, no moja strata, e, e,
Trójka z kraksa odpalona po pięciu sekundach, czy tam dziesięciu.
trójka pola, e, no to, to się wszystko składa na to, że jeszcze tutaj zgotowaliśmy trochę nerwówkę. E, no ale wygraliśmy. Mam nadzieję, że to, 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 to też jest dla nas dobra lekcja, że e, mimo tego, że, że jesteśmy na prowadzeniu, tutaj King będzie cały czas walczył i, i musimy utrzymywać nie przez trzydzieści siedem minut koncentrację i dobrą grę, e, tylko przez czterdzieści, bo, bo tutaj w tej serii wszystko się może zdarzyć.
Mówiłeś w, po ostatnim meczu, że do, do szczęścia potrzeba wam dwóch wygranych na własnym parkiecie i po raz pierwszy wygrania w Szczecinie. Jak to zrobić, żeby w końcu zdobyć ten Netto Arenę?
E, no tak powiedziałem po pierwszym meczu, który przegraliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że żeby e, wygrać serię, musimy jeszcze, musimy wygrać chociaż jeden mecz w Szczecinie. Plan się nie zmienia, cały czas musimy wygrać mecz w Szczecinie, teraz jest świetna okazja. E, tu, tu nie ma złotego środka. To jest dokładnie to, co dzisiaj. E, zaangażowanie, mądrość, e, dobre czytanie gry, dobre rozpoznawanie, gdzie mamy przewagi, gdzie zmieniają obronę, gdzie możemy dostarczyć piłkę, bycie agresywnym cały czas e, i serce, serce i jeszcze raz serce.
No właśnie, wydaje się koszykówka skomplikowaną grą, a czasami to jest proste. Energia, zaangażowanie, serce. Tyle Kuba Schenk, wracamy do naszego studia.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę. Jak?